Ja chciałem jeszcze teraz podać, jak powinna dokładnie według planu przebiegać ta uroczystość w pierwszą rocznicę intronizacji Chrystusa Króla. To jest program modlitw na rocznicę intronizacji, podyktowany temu Grzegorzowi z Leszna. I proszę bardzo, jest to na stronie Przymierze Miłości. I powinno to być, pisze, o godzinie 12:31 w niedzielę w kościele, kaplicy lub domu. I kolejność działań, prawda? Anioł Pański, wezwania do Ducha Świętego przez Niepokalane Serce Marii, koronka do Bożego Miłosierdzia, cały różaniec tajemnic chwalebnych zwycięstwa. Proszę, jeszcze raz pokazuję całość tej strony. Proszę, można sobie na komputerze powiększyć. I dalsza część to jest piąty punkt, litania. Litania do Jezusa Chrystusa, Króla Polski. No i potem są wezwania do służenia Chrystusowi. Tak. I dodatkowe informacje. Tylko jeszcze raz pokażę całą stronę drugą, prawda? Proszę bardzo. Można sobie na komputerze powiększyć. I proszę Państwa, na końcu, że to pochodzi właśnie z danych z orędzia przekazanego Grzegorzowi z Leszna i że w Krakowie pani Krystyna zaleca, żeby wspólnie uczcić modlitwę pierwszą rocznicę pod Wawelem przy Krzyżu Katyńskim, skąd zazwyczaj ruszają procesje pokutno-przebłagalno-uwielbieniowe, gdyż na Wawelu ma się odbyć koronacja namaszczonego, który ma złożyć hołd Chrystusowi, Królowi Polski i Matce Boskiej, Królowej dla mnie Korony Polskiej. Więc wszystkich zapraszamy tak na Wawel, jak i ewentualnie na Skałkę, czy do sióstr Bernardynek. Amen, amen, amen.